We wtorek szóstego listopada w Ośrodku Kultury Tkacz odbył się panel dyskusyjny poświęcony perspektywom rozwoju kultury w Tomaszowie. Na to spotkanie przybyli między innymi przedstawiciele świata polityki, władz lokalnych, organizacji pozarządowych oraz pracownicy kultury z naszego miasta, a także te osoby, które interesuje podjęty temat. Inicjatorkami tego wydarzenia były dyrektorki trzech tomaszowskich ośrodków kultury: Miejskiego Ośrodka Kultury, Dzielnicowego Ośrodka Kultury oraz Ośrodka Kultury Tkacz. Pracownicy tych placówek uczestniczyli w ostatnim okresie w zadaniu organizowanym w ramach współorganizacji projektów kulturalnych na terenie województwa łódzkiego w dwa tysiące dwunastym roku.
To był taki pierwszy pilotażowy projekt Łódzkiego Domu Kultury, polegający na tym, że poprzez przeznaczenie środków finansowych w postaci grantów można było wesprzeć jakieś inicjatywy. My postawiliśmy na właśnie takie zadanie, którego celem było opracowanie programu współpracy trzech naszych instytucji. Poprzez warsztaty, które były jednym z elementów tego zadania, uczyliśmy się i szukaliśmy odpowiedzi na wiele pytań. Poznawaliśmy wiedzę i umiejętności na temat narzędzi dokonywania diagnozy potrzeb kulturalnych, tworzenia i pracy z grupą, organizowania i pracy grup, planowania strategicznego, a także tego, jak, jak powinny być budowane struktury dokumentów strategicznych.
Tomaszowskie Ośrodki Kultury szukały odpowiedzi na pytania, jak powinien wyglądać nowoczesny dom kultury, jak promować swoją działalność oraz jak zachęcać uczestników życia kulturalnego do tego, aby sami kreowali i współtworzyli działalność kulturalną w naszym mieście. Takim elementem podsumowującym był zorganizowany panel dyskusyjny.
W trakcie tego panelu dokonaliśmy prezentacji naszych trzech ośrodków, a także wyniki konsultacji społecznych, które polegały na przeprowadzeniu ankiety wśród naszych odbiorców. Wyniki tych ankiet dają nam dużo do myślenia, są także takim drogowskazem, kierunkiem naszych planów na przyszłość, naszych działań, jak budować program instytucji kultury, jak włączać tam właśnie tę partycypację społeczną, te inicjatywy społeczne. Także zastanawi-, zastanawialiśmy się nad naszymi misjami, wizy-, wizjami, celami strategicznymi naszych trzech ośrodków oraz zaprosiliśmy także ekspertów.
Jednym z nich była Ewa Zbroja, przedstawicielka Narodowego Centrum Kultury w Warszawie.
I ona właśnie bardzo zwracała uwagę na, na temat ważności właśnie strategii w planowaniu inicjatyw kulturalnych. Na temat tego, że praca tą metodą strategii według już obranej drogi jest bardzo ważna. Bardzo ważne jest także, żeby te strategie były nie tylko dokumentami, ale były takimi dokumentami otwartymi, czyli uwzględniały Tutaj możliwość i przede wszystkim uwzględniały to, że dokonywane są zmiany, że zmienia się nasza przestrzeń, że zmienia się sytuacja wokół nas i, i uwzględniały właśnie tutaj te możliwości uczestniczenia naszych odbiorców w tworzeniu oferty kulturalnej. Ona podawała różne dobre przykłady pracy metodą strategii, podawała także wzór, jak taka strategia modelowa powinna wyglądać,
Wśród zaproszonych ekspertów znalazł się także Marek Sztark, prezes zarządu Towarzystwa Wspierania Rozwoju Pomorza Zachodniego Szczecin Expo.
który bardzo mocno podkreślał, jak istotna jest współpraca, jak istotne jest nawiązywanie partnerstw między instytucjami kultury, szukanie takich partnerów w obrębie swoich miast, ale nie tylko, w obrębie województwa, w obrębie kraju, a nawet i Europy. Dawał przykłady takich dobrych praktyk z innych miejscowości. Szczególnie ciekawym przykładem był też taki, taka dobra praktyka, projekt mikrograntów, który kierowany jest do grup nieformalnych, do jakichś pojedynczych inicjatyw kulturalnych, do kreatywnych jednostek. Ten projekt szczególnie nam utkwił w pamięci, być może uda nam się go w naszym mieście wdrożyć. Polegało, polega to na tym, że przy danej instytucji kultury lokowane są środki, które w postaci konkursów mogą być rozdysponowane właśnie na takie pomysły, inicjatywy naszych odbiorców.
Lokalnym ekspertem na panelu był Jakub Olczyk z Urzędu Miasta, który zaprezentował etap prac nad Miejską Strategią Rozwoju Kultury w Tomaszowie Mazowieckim.
Będzie to projekt, który powstał, idea projektu powstała w marcu tego roku. Jedna z ekspertek, pani Ewa Zbroja, która będzie za chwilę występowała, była inicjatorem takiego spotkania, w którym okazało się, że brakuje nam takiego dokumentu, nie programu rocznego, nie nie wiadomo jakiej wielkiej strategii, ale planu działania na najbliższe kilka lat. Projekt powstawał przez kilka miesięcy, powinien zostać, powinien, miał być przedstawiony we wrześniu, ale ten projekt Domów Kultury i efekty jego działania są na tyle interesujące, że wstrzymujemy się z prezentacją. Dzisiaj będzie ten surowy materiał pokazany, natomiast to, co będzie tu wypracowane, te materiały, te wnioski, które się pojawiły, będą na pewno ujęte w strategii, w projekcie strategii, która zostanie pokazana po tym spotkaniu, bo dzisiaj to jest surowa, prosta wersja, która wyszła na spotkaniach wszystkich uczestników kultury w Tomaszowie.
No właśnie, jakie kroki należy podejmować, żeby rozwijać to życie kulturalne w naszym mieście?
Pytanie jest trudne, dlatego że co innego mówią teraz domy kultury, co innego wychodziło nam w czasie warsztatów marzec-czerwiec. Wydaje się, że wszyscy dojrzewamy i mamy coraz to bardziej dojrzałe, przemyślane propozycje. Na pewno musimy wyjść naprzeciwko oczekiwaniom społeczeństwa. To, co pokazały badania, koncerty, zajęcia specjalistyczne. Z drugiej strony nie zapominajmy, że mamy grupę ludzi utalentowanych, którzy nie będą chcieli uczestniczyć w koncercie, oni będą chcieli ten koncert sami zorganizować i tam wystąpić. Dla nich wymagamy troszeczkę innego podejścia, innych zajęć, innej opieki. Znalezienie tego złotego środka będzie trudne, no musimy coś wybrać.
Takie rozmowy nad rozwojem kultury w naszym mieście są znaczące. Jak podkreślali zaproszeni eksperci w tej dziedzinie, wszyscy jesteśmy za kulturę odpowiedzialni.